Nie da rady. Dawaj, faja!
Latarki! Niu.
Potrójne oślepienie!
Serio?
Hej, witajcie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Jest z nami Hubcio, Don oraz Zizel. Z umiejętności standardowo twarda sztuka, żelazna wola, ostateczny cios, niezłomność. Świątynia oczyszczenia. Cześć, cześć, Zizel.
Mi to się zawsze to ten... O, jestem z Hubertem, XD. Wow.
Osłabienie woli. To co Demogorgon robi adepta?
Idzie tutaj.
Run.
No.
Aha, bo wy robicie ten, Lila, tak?
Tak. Ale możemy jej zrobić gena zaraz, nie?
O, za mną leci jednak. Cofnął się, dobrze. Muszę przystanąć na sekundę, żeby mi zeszło wyczerpanie. Nie ma tu paletki, prawda?
No to jest słabe.
Nie ma.
Co robił Mindbreaker?
Piruet.
Co?
Co robił Mindbreaker?
To było, że wyczerpanie jest cały czas, nie?
Jak robisz, jak dotkniesz gena. O kurde.
A, dobra, dobra. To useless, bo mam sprinta.
Ja też mam sprinta.
Ale to nawet pomoże, bo nie zmarnujesz sprinta odbiegając od gena. I możesz sobie w sumie wytimingować.
No niby tak, ale nie cieszy mnie to.
On ma Majsterkowicza.
Nie, po prostu to przyszedłem z wami.
Podziękuj dziadowi.
No wybuchanie...
Patrz! Patrz! Piu, piu!
<laughs> Ej no. On ma wybuchanie...
Cześć, pomogę robić, patrz. Szalona pomoc.
On ma wybuchanie genów.
Bo to jest jego perk, czy nie?
Mhm.
No jest.
No to... Ma blokowanie okien.
O.
A, to też jest jego perk.
Leci za mną.
No to nie jest jego perk.
Nie, on ma
Kpina!
No.
blokowanie okien, a wybuchanie genu to chyba było coś innego.
A! Dobra. No ma ale on wszystkie okna zablokował w okolicy. Co to jest za perk?
Jeżeli gen jest zrobiony, to blokuje okna.
Aha. No to porobił mnie przez to.
Idę ściągnąć.
Mam was tak głośno, nawet nie słyszę terroru, nie wiem, co to zmienić.
Wymianka.
Naprawdę, musiałeś to zostawić?
O, przepraszam.
Oddawaj to złodzieju!
Co za zły człowiek.
Polaku.
Oddałem. Ja mogę, ja polecę.
Jak chcesz skrzynkę, to tam masz skrzynkę, złodzieju.
Ej,
No już, już,
Cebulacz.
ale ten perk z blokowaniem okien, on jest dobry, a mało kto go
już. No.
On ma bardzo mały zasięg.
używa. A. Ale teraz gościowi ugrał.
On zmieni target na mnie. Żeby ktoś zdjął, nie?
No.
O, cześć.
Don, pójdziesz ściągnąć?
Sorry.
Ja będę coverował.
Oczywiście.
Z
Przylecę.
A, tu nigdzie palety nie ma.
latarką będzie coverował.
Hopala. Ty nawet nie wiesz, co ja na Huntresce zrobiłem. Huntreska nie powiesiła nikogo, bo cały czas goniła Huberta.
Aha.
I 3 razy wycoverowany był.
Ona była wylana.
O nie, tu nie ma nigdzie tej.
Ja zdążę, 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 zdążę.
Szybko.
Nie!
No <laughs> co to by
Ja tu asekurujesz.
Co to?
było?
Czekaj, wyleczę.
Poczekaj. No.
Wyleczę cię zaraz. Co? Portal postawił pod samym
Nie.
Ten portal by mu jeszcze ugrał.
hakiem.
Nie wiem, w ogóle nie weszła ta latarka.
Mhm.
Niszczyć portal.
Ja muszę was ściszyć, tym bardziej Gisela.
On mnie widział, dobra, poleci tu.
Ja mogę
Run!
Ciągnąć.
zdjąć, a nieważne.
Run!
Czy on poleci za mną?
Pójść do ten może?
Ta, poleciał za tobą.
Oczywiście, że idzie. Świetnie po prostu.
To jest idealne miejsce na totem.
Wylazłem sobie na niego praktycznie, ale <laughs> nie zauważył mnie. Halo! Macu!
No ty ziomek.
I do Huberta! <laughs>
Ja też tu
Ja tam kręcę geny.
Pierwszy cover nie wyszedł.
jestem.
No nie. Idę na Killer Shack jakby co.
Widzę, widzę.
Ja nie zrobię połowy generatora tą skrzynką.
O nie. Jesteś tu gdzieś, Pat?
Oj, oj, ty tu wchodzisz. No! Bliżej niż myślisz.
Więc ja muszę paletę. No.
Ten, co strzela.
<laughs> Do latarką.
Odwróci się, co nie?
Nie, będzie szukał.
Tak. Ja mogę wstać na dziadka, ale to nie, zrobię się na ten.
Podejdź. Aha, jesteś na tego? No to go.
Tak, tak.
A, on leci za mną.
Cyk.
No. Poszedł do was.
Dlaczego ja dostałem przyspieszenie do robienia generatora? O co chodzi? Z jakiej racji?
No nie. Pat.
Spokojnie. Wszystko tu jest ogarnięte.
Ten pad.
On mnie już...
Halo, jesteś? Czuję się bezpiecznie.
<laughs>
Jezu, totem.
No właśnie Pat to jest ten taki... Taka ostatnia deska ratunku.
Anioł stróż.
Nie słyszysz mojego tuptania. Hello there.
O, idealnie.
Ojoj. <laughs> Ostatnia deska ratunku.
Boże, no przestańcie go maltretować, guys.
O Jezu, tu była piwnia, a stąd Czy leci dalej za mną?
Tak.
Czy go poddamy?
O Jezu, pomyliłem przyciski i się zatrzymałem w miejscu.
Hello there. Nie widział mnie na początku.
Ej, czołgaj się tutaj do palety.
Tu też Giselle się czai.
Zamach w miejscu, ale trafiło oczywiście.
Nie wiem, czy się uda. Nie. Kolejny.
Hello there. O nie, za szybko.
No za szybko.
Nie, tak, nie. Idzie tutaj na hak?
Strzelać!
Idzie tutaj na hak.
Faja!
On idzie tutaj na hak.
O nie, mam pół stragla już.
On
<laughs>
Zostawił.
zarzucił. <laughs>
Ja się jeszcze...
Ile masz wstawania, Hubert?
Dopiero połowę, nawet jeszcze nie.
Leci za mną.
Kurde, cały czas
To były gdzieś okna.
Ja się odciągam od tego haka w ogóle, nie?
za szybko robię ten hak. Nie, no ja sabotuję go jeszcze raz.
No nie.
Dobra, mam ponad połowę.
Lecę do piwnicy.
Nie, dobra. O, dobra.
Czekaj.
Wstaję sobie, on poszedł do was.
Idzie na mnie?
O Jezu.
Jeszcze powinienem tam wpaść, nie?
Leczonko od razu? Nie, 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 on tu gdzieś jest.
Goni, goni.
Spadł, spadł, on spadł.
O!
<laughs> Nie wiem.
Boże, będzie jak nic.
Nie wierzę w niego.
Dawaj, leczymy się czy nie?
No, chodź Diesel, tutaj na lewo twoje.
No ja tutaj generator chcę dokończyć. Chodźcie tego.
No chyba za nami leci, co?
On nie leci za mną.
Widział nas tam.
Leci do Gisela. O, panie. Gdzie mi tu wpata?
Kurde, generator wybuchł.
No i co? Widzisz, co tam narobiłeś chyba?
O nie, do drzewa. Jakby ktoś chciał hak ten, to byłoby spoko, ale nie, nie zdąży.
A, tak nie wejdzie. Nie dam rady. Nie ma szans. <laughs> Jeszcze go będzie oślepiał.
Niezły fart.
Nie zdążyłem. Tu była paleta! Tu! O! Bieda. Myślałem, że ona była szybciej jakoś. Co on tak zapierdziela?
No to skampi się.
No właśnie.
Podnosi? Nie podnosi, bo nie będzie miał haka za blisko.
Nie, ma tam hak zaraz obok świątyni.
Ale ty masz dziadka, nie?
A.
Nawet go widzi.
On fejkuje podnoszenie mnie. Chociaż ja się mogę sam podnieść.
To co?
Ale będzie mnie
Gen?
Ja podnieść.
Nie no, czekaj, trzeba to ten...
podnosił raczej.
Dobra, to idę tam. To mamy dwa geny na połowę.
Trzeba ich zdjąć.
Idę pod haka. Powiedz, że sobie gdzieś pójdziesz.
Dwa geny na połowę ma.
Serio, aż tak?
Nie pchaj od niego.
Weźmie mnie? Dawaj, dawaj! Za szybko!
No za szybko, nie wierzę. Kolejny raz za szybko.
No nie.
Trzeci raz w tym meczu za szybko.
O Boże, dobra, portal, więc odbiegniemy od razu.
No on tu ma portal.
Goni za Gizelem.
Ja mam jeszcze Decisive'a.
A, jeszcze tu jest gen. Dobra, dawaj gena.
A, okej, okej.
Ojej, jak on zszedł.
Mhm. Ja wezmę hity kogoś.
Dobra, ja lecę stąd.
Nice.
Ja sobie wstanę, nie?
Jesus. Czy on leci za mną? Tak.
Dawaj, Pat.
Dobra, Macu? Chociaż on ma nursy, nie? A, leci za Hubertem.
Sprint jeszcze mi się odpali akurat w międzyczasie.
Spróbuj gena robić, ja spróbuję jakoś tu Huberta poratować.
Ja jestem z drugiej strony świątyni, więc trochę lipa.
Ojej, piksel. Może i zdążę.
Ja pierdzielę, ale co za dziad w ogóle.
A,
Ten kampa mecz nie będzie wystawił.
nie dasz rady. Plecami jeszcze.
Ty mendo, gdzie ty się lampisz?
On ma daleko haki. Jakbyście zablokowali, to by tego.
Nie, nikt nie da rady nawet.
A, masz sabotażysty mam to.
O, prawie wpadł do dziury, ale nie udało się.
<laughs>
Dobra, ja dokończę ten jeden gen, on tu przyjdzie do mnie.
No nie, a tak fajnie by było.
Aha, ma.
Patrz, miałem fioletową latarkę. Bo znalazłem skrzynkę.
Też mam póki co. Ale fioletowa latarka stonks.
Okej. <laughs>
Ja robię tam między tymi kamieniami, Pat.
Schowaj się.
O nie.
<laughs>
Mam 80%.
Po co się ruszałem? On wróci po ciebie. Nie.
No wróci się, odwróci.
I odwrócony. Don, dobra, trzeba trochę przytryhardować. Gdzie Aha, widzę, że przytryhardowałeś. Tak jak trzeba.
No jak nie, jak tak.
Sprawdzi bramę. O nie, nikt tej bramy nie otwierał. Mam nadzieję, że nie przejdzie tędy. Nic nie widzi. Dead Hard.
O ma.
Nie, chciałem w ostatnim momencie. O.
Nie otworzę bramy, nie zdążę.
Jest czwarta ranka.
Zdążysz może najgorsze.
Myślałem, że mnie tam nie zauważy, no.
Nie, I think no.
Zdążysz, to jest po drugiej stronie mapy.
No.
Chyba że rozstawi portal.
Jakby mnie nie przykampił do tej dwójki, no. Mount or mount. I od razu gen obok.
Jestem obok Pata? Nie, jestem obok Gisela.
Ale przycięło ruinka. No to szukam ruinki.
Kto uciekł z balansem?
Ja to ja na siebie.
Zizel. O, poleciał na mnie.
Pat, jestem na górze. Nieważne.
Ja jestem w Killer Shacku jak coś.
O, diablo mnie. Cześć, Zizel.
Zapomniałem zmienić sabotażysty.
Pat chyba pobiegł do Killer Shacka, czy mi się wydawało.
Ja w środku jestem. Głównym. Coś tam z dachu spadł.
To ja.
Muszę chyba stać.
Dobra, ruinki szukać. Okej, jeszcze tu mogła być ruina. Nie szukam. O, jest ruina budynku. Tego byśmy nigdy nie znaleźli. Jeden z dwóch totemów poszedł.
Dziękuję.
Tu jest.
Widzę właśnie. Kto oberwie? Znowu ja.
Nie chcesz mnie tu wyleczyć? Ktoś coś? Tu, halo Don? Halo?
Matko bosko.
Nie, goni mnie.
A gdzie jesteś?
Dobra, jednak nie.
Chyba nas widzi.
On mnie zostawił.
Ta. Jezusie!
Pat, jestem w Killer Shacku, jakbyś chciał się leczyć.
Raczej będę Dona leczył.
To ja cię dole.
Doleczysz?
Co ty mnie...
Teraz nas zobaczę. Ile zmiana targetu.
Na mnie.
On jest bardzo wrażliwy na leczenie się.
Idę do Killer Shacka.
Widzi leczenie, musi tam biec.
Zapraszam, ja tu czekam.
Oj, leci na mnie teraz.
Zmienił znowu target.
Na chwilę go zgubiłem i idealnie w niego biegłem.
O.
Nie. Patrz, jakie tu wezwanie.
<clears throat> Co za chłop? Dobra, leżę. Chociaż nie, dobra. Dobiegłem do palety. Ale spróbuję do dalszej dobiec. I to chyba był błąd.
Tak. Gdzie jesteś?
Dobra, jestem przy kijowej palecie.
Idę do środka robić gena.
Na lupowaniu.
Dobrze, duży mi to mózg, Pat.
Zostawił mnie. Serio?
Cholera.
Byłem na najbardziej kijowej palecie i jestem ranny. I on mnie zostawił. Ma stealtha czy nie?
On przyszedł do głównego chyba.
Idzie do mnie, ja sobie gena tutaj robiłem, na 50 miałem.
On jest dziwny. A halo!
No targety strasznie szybko zmienia.
Macu, Macu. To dobrze być zdrowym na niego.
O, siema.
Tu jest jakaś paletka? Oczywiście, że... A nie, zostawił mnie.
<laughs> Zmienił target. <laughs>
Co mu jest?
No jest jakiś dziwny.
No.
Ktoś tu mi kaszle na górze.
I idzie za wami, wiecie o tym? <laughs>
Hello? Dostałem tego. Taka.
Gdzie jesteś, Don?
O, co to za pokój?
Na górze.
Aha, nadal.
Skakuję.
Jakby się tam gdzieś wywalił, to ja bym zrobił mu ninja skoczny na łeb.
O, cześć.
Siemanko. Tu nie ma ninja?
Fajajajo, zmieni target?
Super. Nie.
Nie.
Zobaczymy, może za mną pójdzie.
On nie wszedł za wami na górę.
Tak. <laughs> O nie, Giselle.
Właśnie.
I zmienił na mnie. I znowu zmienił, nie? Jednak nie.
Nie.
Niezdecydowany. Cześć.
Ciebie.
Kogoś tu słyszę. O, to...
Znowu.
Zobaczył, patrz do góry, patrz.
Właśnie.
<laughs>
<laughs> Widzę go.
Ej, <laughs> On się poddał.
Jak się patrzy. Chyba tak, zgnębiony trochę. Gonimy go.
Ścianę, idzie pod ścianę.
O nie.
Ja się doleczę i...
Kiwajmy mu główką.
Ściany, do ściany.
Zablokujcie go. Zablokujcie go i kiwajcie główką.
Ej, dobra, dawajcie.
<laughs> Kuc, no. Sobie screena zrobię.
No nie.
Joj.
A zaraz wszyscy nastalkowani.
No, zaraz będzie.
Pierdalam.
Zróbcie tak teraz tego. Nie, nie, nie. O, to... Przepraszam.
Aggressive mode on.
Tak.
On nas zaraz wszystkich zabije, wiecie, że tak będzie?
Czy zabijanie właśnie? Podnosi.
O, to nieźle.
O nie, o nie.
Ej, ej, weź zablokuj, czy coś?
Blokujcie, oślepiaj.
Jestem jak coś.
O nie, jakie zło, jakie zło.
Zniszczyłem.
O nie, on mnie wywali, to już powinienem... Jestem na 9-9 Wigla. Niech podniesie mnie, kurde.
Mhm.
Da. A, gdzie tego? Gdzie on mnie niesie? On mnie niesie tam na daleko.
Jednak się nie poddał. Dzielnie będzie walczył.
No, nie poddał się.
Leczył.
Jakbyś przyjął hita, to...
No ale no, w sensie ja bym teraz leżał, nie?
<laughs> No wiem.
Ale byśmy wtedy podlecieli za torą.
Nie.
Pierwszy hak. Jest moc. Czuć ten power.
Bo zdejmę go. Ja go zdejmę.
No to ti baguje. Bije ścianę.
Ej, gościu. Gościu. Hello.
<laughs>
Dawaj mi punkty.
On nie chce, żeby go oślepiać, bo on się wtedy wkurza. No właśnie o tym mówiłem.
Ej, no to... No to spokojnie.
Don.
A ona wiecie, że on nas zabije zaraz.
A nie.
O, nie plecy. No.
You bitch.
Nie, poczekajcie. Weźcie, zacznijcie robić. Co się stało?
No on każe nam ten.
Nie da rady. Dawaj, faja!
Latarki.
Potrójne oślepienie!
Serio?
<laughs> Chodźcie, Don, wyleczymy.
Powinien teraz
Ojoj.
Daj, daj, bo ja mam wykaz się, czy tam.
wyjść.
Damy radę.
Ale to było złe.
<laughs> On nie on się kucnął teraz i...
Z każdej strony.
No nie było opcji.
Ostartuje kogoś?
Chodź tam.
Mhm, jasne, jasne.
No niech mnie złapie z mapy. No.
To coś nie wyszło z tym.
Kręcimy jeszcze jednego gena, bo to mi się nie podoba.
Ale bo ruina jest dalej.
Jasne.
Halo, piu, piu, piu.
Ruina jest serio.
No, dalej trzyma.
No. To był gen na 50 i go zjadło.
Aha.
No i tutaj też był gen.
Niesie mnie?
Dawaj, kręcimy.
Mhm.
No nie, czemu on się w tę stronę patrzył? Aha, DS. <laughs> Ojoj.
<laughs>
No zaraz to wywali wszystkich.
Zaraz pójdzie rage quit.
No właśnie.
A ten sabotażysta się w sumie mi przydał i to dość dużo razy.
No. Raz kiedyś da radę.
Miałem zadanie dzienne, ale...
Dobra, lecę na najgorszą lupę. Nie. Co, on znowu okna bije?
No, zbiera tego.
Chodź, poszukasz tej ruiny.
Zbiera drewno.
I w ogóle ile mogę mieć najwięcej staków na tem?
Pilnuję Ghostface'a na razie.
Na czym?
Wiecie, na tym...
Ghostface się...
Będziemy żyć wiecznie?
Nie.
5.
A nie, na Foreverce, no.
No to 5. Nie, 4.
No to 4.
Okej, to jeszcze jeden był taki 3.
Jak na Barbie.
Zamówiłem sobie drinka. Chcecie coś zamówić? Mogę wam dać.
A co?
Ja idę z chęcią.
Bar?
Ja też idę, no normalnie.
No, bawię się do baru.
Tam jest bar w tym przytułku.
Ja też idę.
Chodźcie, chodźcie się napić. Stawiam.
Czy ty killerowi też coś... Ale który bar?
No tutaj jest bar.
A tu, bo tam też był.
XD.
Latarką zaświećcie na co chcecie.
Serio?
Nie wierzę w to.
A ten mu palcem pokazuje, co chce. Pierdzielę.
<laughs>
<laughs> I ten dźwięk tucznego szkła.
Ej, nie, całe Dead by Daylight mi się zacięło.
Jak cię wykrzywiło aż.
Okej.
Panie, to.
Roleplay w tym, w Dead by Daylight, co oni zrobili z tą grą.
Ej, stańcie tak wszyscy ładnie przy tym. Ale on nie kucaj.
Ej, dawajcie, róbmy falę. Róbmy falę, wszyscy kucamy.
<laughs> Mówię, no nie wierzę.
Jak ja wstaję, to wstaje Zizel i tak dalej. Kucajcie, kucajcie, kucajcie. I zrobię falę wtedy.
No.
Halo, kucnijcie wszyscy.
Dobra, ja idę kręcić gena dalej.
Aż chcę się tego, żeby cię zabił.
Co?
Matko Bosku, ludzi biją.
No.
No kurde, no i sprzedał komuś hita w momencie, kiedy mnie tam nie ma.
Proszę.
<laughs> Oj, oj, biedny.
Nie chcę staka.
No to dawaj tu. Aha, teraz ty masz już go obsłużyć.
A teraz ten się bawi w klienta.
Chcę hita. No tam.
Gościu, daj, strzel mi liście. Dziękuję.
Ja muszę leczyć po otwarciu bram wyjściowych. A już otworzyliśmy bramy według...
Ale to ten, to i tak się będzie zaliczało.
Dobra, idę mu podać.
No właśnie mówię, że się
Halo, odsuńcie się.
Pytanie.
będzie tak czy siak zaliczało, więc...
Czy ktoś będzie tak dobry i jak otworzymy bramy, to się powiesi, żebym mógł zrobić ten zadanie?
<laughs> To się powieś.
Sam się powieszę.
Ktoś się powiesi.
No w sensie no. No nie.
Uuu.
A ja.
No ja myślałem, że ktoś się powiesi, ale że to nie będę ja, no.
O, tam jest piwnia, tam jest piwnia.
O nie.
No jest. Idę tam z nim.
Mam pół stragla.
Wszyscy idą.
Wszyscy się wyłożymy i...
Odsuń się, gościu.
Moje punkty, nie!
Nara.
W piwni to się może zaraz źle skończyć.
No.
No, ja stąd uciekam, mi się to nie podoba w ogóle.
Masz DS-a w razie co?
Ała, halo, Nie, nie mam.
Po co ty tam, Hubert, stoisz? Zaraz się wywalisz.
No, Gisel mnie leczył, ale...
No w piwnicy.
No w piwnicy mnie leczył, no.
No, <laughs> czemu nie w piwnicy?
To jeszcze na rannego i zaraz wygenerował.
Ała, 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 ała.
On poniesie teraz, jak nic, nie?
Ojoj. Run dead hard. Wróci do piwni zaraz.
Niech wraca, mam dziadka, to się jeszcze podniosę.
<laughs>
O nie, ja nie miałem tego, miałem wyczerpanie, a ja chciałem go porobić.
Nie podnosi. Wyrąbane.
Jakby to weszło, nie?
Bane.
Filar go zablokował. Halo, leczu. O nie, Zizel ma dwójkę. Dobra, geny.
Gena. Tu na genołek.
On to raczej przyjdzie do nas, nie?
Idzie do nas.
Mhm. Też mam dziadka. Go! Ojej, za późno, dużo za późno.
Nie.
Ściągnie ktoś?
Wiem, no nie miałem konta, żeby wcześniej zrobić, nie?
Troll?
Ja mogę pójść, ale... Tylko że o, no to zaraz cofnę.
On poleci za mną? Nie.
Wraca do piwni. No dobra, trzeba przestać się bawić, bo on zaraz no, będzie chciał.
Żeby tak umrzeć na owca?
Mówię.
Ja w sumie mogę lecieć, spróbować ściągnąć. Też masz DS-a?
No. A nie, ja już mu strzeliłem DS-a.
Aha.
Jest.
Ja mogę wlecieć, przyjąć. O ile zdążę. Grab. To już uciekam.
No to
Dobra, ściągnij.
O.
weź hita.
No, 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 no.
Dobrze.
Otwieram bramę.
Ja nie wiem, gdzie jest brama, to jest taki problem. Pat, on leci do nas.
Wiem.
A nie? Wrócił się.
Wrócił się.
Chodź do Kita.
Zmienił target.
Nie, idziemy tunelować. Dobra, gdzie jest brama? Widzę.
Naprawdę.
Otwieraj!
Open the door!
Kurde, jakby kogoś jeszcze powiesił, typu pata czy coś, chciałem to zadanie w końcu zrobić, bo od chyba 4 dni tego nie zrobiłem.
Które?
Tylko że jak mnie powiesi, to już graba mi ci będzie pewnie chciał zrobić.
Aha, bo oni uciekli, no dobra, trudno.
Bo te uciekli. Dobra. Run! Gdzie była brama? Chyba tam. Run!
Gdzieś tam, no.
Była druga ranga, PN.
No dobrze biegniecie.
Druga ranga? Serio?
Aha.
On nas będzie stalkował pewnie za rogu gdzieś. Albo i nie. Tup, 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 tup.
A tu Noed.
<laughs> Strażnik bram.
Tak, Onoeda.
<laughs> Wow, gra mi się zbagowała. Wow, ej, tego jeszcze nie było.
Dwa pipy?
Nie, jestem w animacji, gdzie biegną ludzie, widzę czas i jakby oglądam siebie. Bo kliknąłem to w idealnym momencie, jak Hubert wyszedł.
Jedno. No
<laughs> Jest kurwa, potwierdzę,
I uwaga, czas się kończy. I timer zniknął, koniec.
okej.
Aha, nie mogę puścić gry.
O wow. Interesujące.
Aha, nie mogę nic zrobić.
Tak jakby.
Pomocy! Halo, jak chcę stąd wyjść? Łysa blendetka mnie obserwuje.
A ty się w lobby w grze.
Łysa blondetka.
W teorii chyba w zakończeniu, w tym menu kończącym grę. Tylko że widzę swoje perki i jakby oglądam siebie. I nie mogę kliknąć opuść po lewej u góry.
Aha.
Hej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. W nietypowym stylu kończymy. Trzymajcie się, cześć. Hej, jeśli filmik ci się spodobał, możesz go ocenić i zostawić pod nim komentarz. A jeśli chcesz zobaczyć więcej odcinków, nie zapomnij zasubskrybować. Dzięki wielkie, cześć.